Odkryj ALIA MED, technologię, która powstała z myślą o przywróceniu spokoju, harmonii i lekkości tam, gdzie najbardziej ich potrzebujesz. To unikalne połączenie wody R A I L i specjalnie oczyszczonych kryształów górskich, aktywowanych światłem fotonowym. Wyobraź sobie miejsce, w którym oddech staje się głębszy, myśli spokojniejsze, a ciało zaczyna wracać do naturalnego rytmu. System kryształowej technologii ALIA MED z Komnatą wspiera Cię w każdej przestrzeni domowej, terapeutycznej i relaksacyjnej. Dlaczego warto? Wspiera naturalne terapie i pomaga zanurzyć się w atmosferze sprzyjającej wyciszeniu. Wzmacnia poczucie harmonii i wewnętrznego balansu. Nadaje przestrzeni wyjątkowy, głęboko kojący charakter. Wodzie nadaje strukturę, wspierając powstawanie nawet dziewięćdziesięciu pięciu procent ortoklastrów. ALIA MED to więcej niż technologia. W gabinetach i spa tworzy przestrzeń, w której relaks staje się pełniejszy, a regeneracja głębsza i bardziej odczuwalna. To jakość, którą czuje każdy klient i prestiż, który wyróżnia Twoją ofertę. A to wszystko bez zasilania, bez serwisowania, bez kosztów. Z dożywotnią gwarancją działania. Wybierz ALIA MED i pozwól, by Twoja przestrzeń stała się źródłem harmonii, energii i codziennego ukojenia. Wejdź na arspur life kropka p l i odkryj, jak wiele możesz zyskać. ArsPur Life. Żywa woda, która zmienia wszystko.